Co tam się stało?
A już panu powiem.
Kapcia nie mam.
Proszę?
Kapcia nie mam.
Nie, trzeźwość sprawdzimy tylko.
A.
Jak trzeźwy pan to, że tak powiem, wszystko.
Dobra, tylko ten kawałek parówki wypluję go. Jeszcze napluję do ustnika.
Dobra, no spokojnie. Dobra. W ogóle moje nazwisko drogowego się Czy dokument jakiś pan ma?
Żeglowski Bartłomiej.
Albo PESEL, jak pan pamięta, to proszę.
880825.
880825. Dobra. Bezrobotny pan trochę?
Nie. Bezrobotny od początku roku, załapałem się na 2 tygodnie, ale się nie dogadałem z pracodawcą.
Można się nie dogadać z pracodawcą?
No, mnie towarzystwo nie odpowiadało, się tak śmiałem, a jemu też się nie spodobało moje widać.
Bezrobotny pan jest w dzisiejszych czasach, tam jakaś zawsze robota się znajdzie.
No. No i ostatnio przerobiłem 2 lata praktycznie na tartaku.
Nawet na lewo. Sprawdzimy tylko, dobra? Proszę. Dziękuję. Dobra. Już, sprawdzę pana i można jechać, dobra? Nie pić, bo jest nagonka na rowerzystów.
3 lata nie piję.
Nie pije pan w ogóle?
Prawka przez to straciłem, przez 3 piwa głupie. I się, wie pan, poucinało kolegactwo i tak dalej, człowiek nie miał do kogo pić, a do lustra pił nie będzie. I przestał.
No było, było. Ale już panu zakaz minął? Minął panu zakaz, tak.
Tak, no. Już mogę robić.
I robi pan prawko, czy nie?
No jak znajdę robotę i się odkuję, to zacznę, ale wie pan.
A no tak, bo parę groszy. No to trzeba razem z egzaminami, to myślę, że z 3300 wyjdzie.
Myślę, że nie.
No sam kurs 2800 w Lublinie.
Ale kursów nie trzeba robić, z tego co wiem.
Pan musi, pan dostanie, pan nie ma w ogóle uprawnień. Pan stracił prawo jazdy.
No tak. No jest wycofane, nawet w tym.
Tak. I przepraszam, Boże, co ja gadam za głupoty. Za sam egzamin, tak. To egzamin teoretyczny i praktyczny. Nie pamiętam, ile kosztuje.
Z tego co ja się orientuję, to tam nie są duże pieniądze. Badania trzeba zrobić. Wyjdzie mi na pewno tak jak liczyłem z 2,5 jakieś, myślę. Badania z 700 kosztowały, teraz nie wiem ile. Egzamin to tam teoria to są bzdury,
No ma pan cofnięte, no prawo jazdy nie ma pan w ogóle, no.
praktycznie troszkę. Jakieś godzinki sobie wykupić, żeby troszkę pojeździć.
No, bo to przez lata się zapomniało, tego się nie zapomina jak jazdy na rowerze, ale...
No. Najgorsze to nawyki wyrobione podczas jeżdżenia, tak, bo jakoś niedawno u biedaka siadłem za kierownicą na podwórku, to tak śmiałem się potem, mówię, no tak bym zdał teraz na pewno.
No ale co, siądzie pan i pan pojedzie, no co?
No.
No przez 3 lata, no już ile, 6 lat praktycznie pan nie jeździ, nie prawie, że będzie to tego się nie zapomni, no ale no.
No tak. No ale wie pan, egzaminator się czepi, bo tam człowiek standardowo, nie rękę na kierownicy, druga na tym i tak dalej.
I on wie dlaczego też.
No to kwestia bezpieczeństwa, tak? Trzeba kontrolować kierownicę.
No. Także tak, no dobra.
Tak to jest, tak to właśnie jest.
Dobra, to wolny pan jest. Wszystkiego dobrego, dziękuję. Do widzenia.
Miłego, dziękuję.